Kto?
Kto?
Z różnych stron, z różnych dróg, i na nogach, i bez nóg, zbiega się artystów huk. Ledwie rozbrat wzięli z kurzem, ten zadziera czub do góry, ta smaruje buzię różem, ta wypełnia brak figury, ten dziwaczny strój zakłada, ten swą fizys na gwałt zmienia, ta z pamięci rolę gada i nóż dawać przedstawienia.
Konkurs Teatrzyków Ogródkowych co tydzień w poniedziałek o godzinie osiemnastej. Do wygrania jest siedemnaście tysięcy złotych. Można się napić piwa. Nigdzie w teatrze nie można się napić piwa, a tam można się napić piwa.
Kto?
Kto?
Kto? Kto?
Konkurs Teatrów Ogródkowych. Dzięki hojności warszawskiego samorządu wskrzeszona została tradycja tych spotkań teatralnych pod gołym niebem. Teatry ogródkowe. Sam grałem kiedyś w ogródku, w Gnieźnie. Ni mniej, ni więcej, tylko Mindowe Słowackiego. Publiczność chyba wolała w tych warunkach nieco lżejszą muzę. O klimat takich ogródków otarłem się również w serialu Komediantka Jerzego Szwiertni.
Przepraszam cię, ale...
Jeżeli tak przepraszasz, to mogę ci darować. Ale powiedz jeszcze, że mnie kochasz.
Jeszcze.
I ciągle.
I ciągle.
I coraz więcej.
I coraz.
I że żałujesz, że mnie tak porzuciłeś i że nie opuścisz mnie nigdy, nigdy, nigdy.
Nigdy.
Więc nie opuszczaj mnie, trzymaj mnie tak mocno, mocno. Mój jedyny.
Pyszna rzecz, miłość na scenie.
No, w życiu też nie jest zła.
Teksty pisano wtedy specjalnie na taką okazję. Dziś jest to przeniesienie sztuk z bardzo szacownych scen teatralnych. Było to zawsze Bardzo bezpośrednie, niemal na granicy działania estradowego, łapczywe nawiązywanie kontaktu z publicznością, która zajęta była mm, swoimi sąsiadami, swoją kawą, lodami, piwem. I trzeba było ściągnąć jednak jej zainteresowanie na estradę, na, na, na scenę, skupić ją, wciągnąć do wspólnej zabawy.
Teatry ogródkowe istniały w Warszawie od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego do pierwszej wojny światowej. Okres ich świetności trwa dwadzieścia lat. Alhambra, Tivoli, Giersza, pod mostem, pod Lipką. Były to sceny połączone z restauracjami. W teatrach ogródkowych było coś z wolnej zabawy, sprzeciwu. Podlegały cenzurze, choć akcenty polskie łatwiej było przemycić na scenach uchodzących za ludowe. Teatr ogródkowy dawał szansę tym wszystkim, którzy w rządowych nie mogli lub nie chcieli występować. Artyści z prowincji przybywali do Warszawy wówczas, gdy aktorzy rządowi udawali się na urlop. Od czerwca do początku września podbijali stolicę przybysze z Kalisza, Radomska, Lwowa, Poznania, a na ich czele opanowywali letnią stolicę aktorzy tej miary, co choćby Anastazy Trapszo. Miał jednak teatr ogródkowy swoje i tylko swoje gwiazdy. Z Rufinem Morozowiczem i Adolfiną Zimajer na czele. Kariera Zimajerki mogła być wzorem dla młodych artystek, które przychodząc do ogródka marzyły o wielkiej scenie. Najdojrzalsze owoce przestawały się mieścić w letniej, restauracyjnej formule. Teatr ogródkowy staje się szczeblem na drodze do powstania w Warszawie teatru prywatnego. Pierwsze jesienne przedstawienia po sezonie ogródkowym odbywały się w słynnej także ze ślizgawek Dolinie Szwajcarskiej.